Dzień dobry, dzień dobry, witam ponownie na moim kanale, tym razem trochę z innej perspektywy, bo przychodzę do Was w poszukiwaniu idealnej marynarki. Makijaż mam zrobiony, jest z ostatniego filmu, także jeśli ktoś chciałby wiedzieć, co mam na twarzy, czego używałam i czym się malowałam, że jest tak mocno, to zapraszam do poprzedniego filmu. Wydaje mi się, że koniec końców wyszło fajnie, podoba mi się ten makijaż, ale nie o tym dzisiaj mowa, bo moi drodzy, mam pewien problem. Szukam marynarki. Jakoś tak wyszło, że nie mam szarej marynarki i takie, nie wiem, no wiecie jak to jest, zaczynamy coś przeglądać na internecie, wpadnie nam jedna marynarka w oko, potem druga, trzecia, czwarta, nagle okazuje się, że wszystkie są w szarym kolorze. A ja patrzę do swojej szafy, nie ma ani jednej marynarki. Nie ma szarego, bo nie wiem jak to się stało, ale ja ogólnie nie przepadałam za szarym kolorem wcześniej, ale teraz jakoś tak wyszło, że muszę mieć w swojej szafie szarą marynarkę. Także przebywam w poszukiwaniach i powiem Wam, że zamówiłam już wcześniej, ale nie nagrywałam kilka marynarek. No nie mogę znaleźć takiej idealnej. Wpadłam na to, że nagram to tym razem i poszukamy razem marynarki, bo kochani, ja mam 1,80 m wzrostu i czy jest to w ogóle możliwe znaleźć na mnie marynarkę w sieciówce? Czy znajdzie się w końcu jakaś sieciówka lub firma, nie sieciówka, która po prostu będzie miała na mnie marynarkę, taką jaka mi się marzy, czyli marzy mi się marynarka z szerokimi ramionami, tak jak na pewno wszyscy wiecie, teraz się nosi, szerokie ramiona, ale tak, żeby one stały, ale żeby z kolei nie były aż za szerokie. No i długie rękawy, co przy moim wzroście nie jest łatwe, bo mam z tym często właśnie problem, że niestety te rękawy są mi dotąd albo w ogóle za krótkie, no to już mi w tym momencie totalnie dyskwalifikuje. Także zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć w tych marynarkach, czy będzie to idealna marynarka. No nic, nie ma co przedłużać i zaczynamy mierzyć. Marynarki, które przygotowałam, zamówiłam z H&M-u i z Zalando. W Zalando są różne marki. Zaczynamy od pierwszej. I pierwsza marynarka. A zaczynamy od prawej czy od lewej? Nie wiem. <laughs> Nie mogę się zdecydować. Dobra, zacznijmy od tej, bo to jest chyba najdroższa marynarka z tych. I jest to marka Sandero i ją zamówiłam, Sandro, przepraszam, i ją zamówiłam z Zalando Lounge. O, także zobaczmy, jak ona wygląda. Jeśli chodzi gatunkowo, czuję, że ona jest naprawdę mega. No i bardzo mi się podoba, jak tak na nią patrzę. Nie wiem, co wy sądzicie o tym. Dawajcie mi znać w komentarzu. Kurczę, te włosy chyba będą trochę przeszkadzać. Nie wiem, czy nie będę musiała ich tutaj jakoś lekko związać, żeby Żeby nam tutaj nie przeszkadzały. Powiem tak, jeśli chodzi o ramiona, no to jest po prostu idealnie. To jest właśnie taki krój, o jaki mi chodzi, czyli że te ramiona stoją, ale nie są mi za duże, że po prostu nie wiszą tutaj na tym. I długościowo jest też idealna, ale no patrzcie na te rękawy. Odsunę się kawałek jeszcze, żebyście to widzieli, no patrzcie na te rękawy. No ta marynarka byłaby tą marynarką, gdyby nie te rękawy. No bo jak zrobię ręce tak, na starą metodę, która mi się zawsze sprawdzało, no to po prostu te rękawy w ogóle są wysoko. I no nie, ta marynarka była kupiona właśnie w tym Zalando na outlecie i bodajże kosztowała wcześniej jakieś 350 euro na około 110 euro, więc tak jak mówię, jest to dosyć droższa opcja, ale tutaj czuć, nie? Że to właśnie jest z domieszką wełny, ten materiał jest drogi, do tego była też od razu ta broszka, które mi się w ogóle też mega podobają teraz te broszki na marynarkach. Bardzo mi się ta marynarka podoba, naprawdę, jeśli chodzi o kolor, o krój, to no super. Jest super, tylko kurczę te rękawy, no wiecie, to nie jest jakby mało pieniędzy, więc no te rękawy są za krótkie, no nie. Dlaczego? Tak mi się podoba ta marynarka. Kurde, no. No ale nie zostawię takiej marynarki, która ma za krótkie rękawy, no bo będzie mnie to cały czas denerwowało. Ja bym najlepiej to bym chciała, żeby te rękawy były gdzieś dotąd. No nie wiem, kochani, dajcie mi znać, co myślicie. Mega mi się podoba, jeśli chodzi o krój i o wykonanie, o materiał, ale te rękawy mnie trochę wkurzają. W ogóle zwłaszcza ten rękaw, mam wrażenie, że jest mega przykrótki. No nic, lecimy dalej. Dobra. I następna opcja to jest H&M. H&M, H&M, mało ważne, każdy wie, o co chodzi. I kolor tej marynarki jest po prostu genialny. Jeśli chodzi o kolor, to mi się bardzo podoba. Tu już widzę, rękawy są na pewno dłuższe, ale jeśli chodzi o po prostu materiał tej marynarki, no to tutaj czuć różnicę. O ile się nie mylę, ta marynarka kosztowała jakieś 40 euro. To jest z tej obecnej nowej kolekcji. I jakby tam, w tamtej poprzedniej marynarce były takie rękawy jak w tej marynarce, to nie mielibyśmy w ogóle o czym rozmawiać i bym się totalnie w ogóle nad tym nie zastanawiała. Ale może wtedy nie byłoby też tego filmu. <laughs> Jeśli chodzi tu o szerokość w ramionach, jest bardzo fajnie. Rękawy są bardzo fajne, z tym, że wiecie co, czegoś mi tutaj brakuje. Widzicie, jak te rękawy latają? Jakby mam wrażenie, że ten materiał jest bardzo cienki. Nie jest to dobry materiał. W sensie nie jest ta marynarka sztywna. Wiadomo, że one nie muszą być super, super sztywne i jeśli już są te rękawy, ale wydaje mi się, że jeśli są te rękawy, to ten materiał musi być tutaj trochę sztywniejszy. No bo patrzcie, jak idę. No mam wrażenie, że wygląda tanio ta marynarka. Powiem tak, gdyby kosztowała z jakieś 20 euro, wzięłabym ją pewnie. Po prostu zostawiła, żeby mieć w swojej szafie. 40 euro, wydaje mi się, że już dosyć dużo za to, co tutaj jest. Tutaj, no tutaj czuć, że to jest tanie. To jest na pewno jakiś, nie wiem, poliester czy coś. Zaraz zobaczymy. 80% poliester, 18% wiskoza, 2% elastan, lining, 100% poliester. No, poliester i tyle. Jeśli chodzi o tą poprzednią marynarkę, mogłam też przeczytać skład, ale tak jak mówię, ja jej nie zostawię, bo ma za krótkie rękawy. Nie będę jakby inwestować w taką marynarkę za tyle pieniędzy, ale tutaj już, czekajcie. Gdyby ktoś inny się nią interesował, bo na pewno mają też ją na normalnej stronie. O Jezu, chyba tego nie znajdę. Tkanina podstawowa 55% poliester, 45% wełna, wewnętrzna część kołnierza 100% poliester, podszewka 100% wiskoza, podszewka kieszeni 100% bawełna. Także no, wiadomo, cena jest też znacząca, ale jeżeli mielibyśmy porównać, że ta marynarka kosztuje 40 euro, a ta marynarka kosztowała 110, no to jakby patrząc na różnicę w materiale, plus jeszcze ta broszka, nie ma tutaj totalnie porównania. Jest po prostu zdecydowanie lepiej tam, aczkolwiek jeśli chodzi o rękawy, H&M wygrywasz. Tu trafiłeś jakby w moje gusta, z tym, że po prostu sam materiał tych rękawów nie jest taki, jak ja bym chciała, żeby był. Aha, i jeszcze z czystej ciekawości wzięłam tą marynarkę też w czarnym kolorze. Chciałam po prostu tutaj jakby zobaczyć, jaka będzie mocna różnica w tym kolorze. No, rękawy tutaj naprawdę super, ta marynarka też fajnie wygląda. Jest też bardzo ładna, jeśli chodzi o kolor. No to wiadomo, czarny, klasyczny. Ja już w swojej w szafie na razie marynarki czarne mam, więc w sumie jej nie potrzebuję. Nie wiem, wzięłam, chciałam zobaczyć, ale jakby chyba nawet nie nastawiałam się na myśl, że ją zostawię.
Ok, i mamy tutaj następną opcję. Następna opcja jest z Zalando i to jest marka Cafe. Cafe, nie wiem jak to się czyta. Jest w rozmiarze 40, jeszcze Wam nie powiedziałam, te dwie poprzednie marynarki z H&M to obydwie były L-ki, a pierwsza marynarka też 40. Także zobaczymy dalej. Ta marynarka kosztowała 99 euro, nie była na żadnej promocji. Widzę, że jest też cena w polskich złotych 429 zł, więc na pewno jest też dostępna na polskim Zalando. Wygląda w ten sposób. No i nic, zaraz ją przymierzymy i zobaczymy. Jestem, tak wyglądam. Ocencie proszę. Jeśli chodzi o rękawy, podobny problem co z tamtą marynarką, czyli po prostu te rękawy są za krótkie. Dlaczego? Czyli można jakoś uszyć tak, żeby i wysokie osoby mogły kupować? Czyli muszę brać rozmiar 44, żeby tu mi się zrobiła wieszak na bary nie wiem kogo. I wtedy dopiero będę miała długie rękawy? No chyba nie do końca tutaj o to chodzi, no nie? No, także ta marynarka była opcją w paski. Nie. No niestety. Niestety nie, ale no wiecie o co chodzi. Czemu są takie krótkie rękawy, skoro tutaj pasuje mi dobrze, no jak widać, i te ramiona też są w porządku, choć tutaj te ramiona nie są aż takie szerokie jak w tamtych opcjach, ale no nie. Zabieram się za następną sztukę, a następna sztuka jest z NAKD. Też zamówiona na Zalando, zamawiałam jakby te trzy pozostałe marynarki na zwykłym Zalando, bo po prostu tak wygodniej niż zamawiać z każdej strony inaczej, łatwiej ze zwrotem w razie co. Także zamówiłam ją z tej strony. Jeśli chodzi o kolor tej marynarki, on jest szary, ale mam wrażenie, że tu jest jakby domieszka takiego, nie wiem, niebiesko-zielonego koloru. To nie jest taki, mam wrażenie, typowy szary kolor. Zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie.
No i okej, jestem w tej marynarce. Przyjrzyjmy się tutaj ramionom. Muszę znowu odgarnąć te włosy, bo w końcu ich nie spięłam. Stwierdziłam, że w sumie nie ma aż tak dużo tych marynarek. Mogę je trochę popoprawiać, chyba nie będzie Was aż tak wkurzało i jakoś to przeżyjecie, jakoś pomierzymy z tym odgarnianiem tych włosów. Chyba jednak mnie to bardziej wkurza niż Was, więc mówię, jakoś chyba przeżyjecie. Dobra, i co tutaj myślimy o tej marynarce? Jeśli chodzi o rękawy, w porządku. Jeśli chodzi o cenę, zaraz zerknę na metce, ale coś mi się kojarzy też około 100 euro, więc znowu nie była to najtańsza opcja. Te marynarki nie były zamówione z rabatem, nie było na nie żadnych rabatów. Może ze względu na to, że to po prostu są nowe kolekcje, nie mam pojęcia. Ale jeśli chodzi o tą marynarkę, bardzo mi się podoba, z tym, że trochę mnie denerwuje ten kolor. Nie wiem, czy wy to widzicie, myślę, że tak. To nie jest taki typowy szary. Tu jest trochę jakby takiej domieszki, tak jak mówiłam, zieleni czy niebieskości. To nie jest taki typowy szary. Ja bym chciała, żeby to był taki szary. Możemy to sobie porównać z tym kolorem z Hemu. No patrzcie, jaka tutaj jest różnica. Ja to widzę nawet tutaj w odbiciu. Ten kolor jest, to jest szary, wiecie, taki ciemny, szary. A to jest szaro-zielony. <laughs> Nie no, szaro-zielony może nie, ale ten szary na pewno jest ładniejszy niż ten. Ale jeśli chodzi o materiał, to bardzo fajnie. Czy jeśli chodzi o materiał, jest dobry, nie wiem jaki to jest materiał, ale jeśli chodzi o wygodę, jest na pewno wygodniejsza. Lepiej zrobiona niż ta marynarka, którą mierzyłam przed chwilą. No nie wiem, fajna, może gdyby była trochę tańsza, to bym ją zostawiła, ale gdyby ten kolor był inny, to bym na pewno ją zostawiła, nawet w tej cenie. Ale że ten kolor jest jaki jest, no to niestety wrócisz do domu, chyba że mi napiszecie, że musisz ją zostawić i wyglądasz super i będziesz żałowała, bo nie znajdziesz żadnej innej z takimi długimi rękawami. No to jeśli mi tak napiszecie i wyjdzie na to, że mam ją zostawić, no to po prostu ją zostawię. Ale naprawdę nie, muszę powiedzieć, że jest bardzo fajna, tylko że troszkę nie do końca ten kolor, którego szukałam, a szkoda. I moi kochani, została nam ostatnia marynarka, a ostatnia marynarka jest z Zalando, ale z Mango. I wygląda w ten sposób.
Okej, jestem z powrotem. Patrzmy na tę marynarkę. Bardzo fajna, jeśli chodzi o materiał, bardzo fajna. Jeśli chodzi o ramiona, też ok. Jest dłuższa niż wszystkie poprzednie marynarki. Ona na pewno jest dłuższa. Jak widać, kończy mi się tu. Wolałabym, żeby kończyła się gdzieś tu. O, o, o! To by była naprawdę idealna marynarka. I ona by na pewno ze mną została, choć ten rękaw, może mam po prostu dłuższą tą jedną rękę. No, niestety nie jesteś na takiej długości, jesteś na takiej długości. Nie wiem, kochani, dajcie mi znać. Ale nie, chyba nie. Jakoś tak nie. Nie czuję do Ciebie tej miłości. No nie wiem, po pierwsze ten prawy rękaw jest za długi, za krótki, o, fajnie by było, jakby był za długi, bo mogłabym sobie je skrócić. No, nie no, prawy rękaw jest za krótki, odpada. No jak widzicie, kochani, zaraz policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć marynarek. Sześć marynarek i na sześć marynarek nie znalazłam takiej, jaką bym chciała. Taką, jaką bym chciała. Takiej, jakiej bym chciała? No nie znalazłam w każdym razie tej idealnej marynarki. Kochani, jeśli wiecie, gdzie znajdę szarą marynarkę z długimi rękawami, nie za długą i z szerokimi ramionami, to koniecznie dajcie mi znać i też najlepiej, żeby nie kosztowała milion monet, bo wiadomo jak to jest, lubimy trochę coś dodać do tej szafy. Jeśli chodzi o marynarkę, jest dla mnie taką częścią garderoby, w którą mogę zainwestować trochę więcej. Ja też często noszę marynarki, bardzo lubię marynarki i naprawdę chętnie bym kupiła marynarkę, ale żeby była taka no idealna. No naprawdę, jeśli miałabym z tych wszystkich marynarek powiedzieć, która jest najlepsza, to jest to ta marynarka. Ach, zapomniałam Wam w ogóle powiedzieć skład tej marynarki. Rozmiar 40, skład niewiadomy. Żartuję, oczywiście jest na pewno napisane. Jest podszewka 100% poliester, powłoka Nie, przepraszam, powłoka 97% poliester, 3% elastan, podszewka 100% poliester. No, także jeśli chodzi o materiał, to no nie wiem, tak, to tak jest. Poliester poliestrowi nierówny. Ten poliester jest na pewno lepszy niż ten poliester z H&M-u, który tam był. Jeśli miałabym powiedzieć mojego faworyta, byłaby to ta marynarka i gdyby była w innym kolorze, znaczy gdyby ten kolor tej szarości był bardziej głęboki i ciemny, to bym go wzięła. Ta domieszka tutaj tego zielonego, no patrzcie, nawet z tym kolorem, tutaj nadal widać, że on jakby wpada w taki lekko zielony kolor. A to już nie jest to, czego ja szukam. Ta marynarka bardzo fajna, jeśli komuś się ten kolor podoba. Mi się też ona podoba, <laughs> ale nie w tym kolorze, ale leży bardzo fajnie. I bardzo fajną na pewno opcją jest też ta. Jeśli chodzi o ramiona, to najbardziej i o materiał, to ta marynarka była najlepsza. Tutaj czuć, że to jest bogato uszyta marynarka i troszkę się chyba jeszcze nad nią zastanowię. Kusi mnie ona. Naprawdę mówię, czuję, że tutaj jest ten materiał fajny, że to jest taka jakby trochę inwestycja, tak sobie to tłumaczmy. I no nie wiem, kochani, dajcie mi znać, co myślicie, bo sama nie wiem, czy mam zostawić, czy nie. Ale czemu ten taki rękaw krótki? No nie wiem. W każdym razie, kochani, dajcie mi znać, co myślicie. Dobrze, moi drodzy, przeleciliśmy już wszystkie marynarki, nie mam tutaj już nic więcej. Sami widzieliście, jak wyszło na 6 marynarek. Nie znalazłam swojej idealnej marynarki, no chyba, że Wy mi napiszecie, wyglądasz super, Ania, zostaw, jest ok, musisz ją mieć w swojej szafie, no to może wtedy o jakiejś pomyślę, ale nie było tutaj takiej marynarki, do której poczułabym miłość. Także w sensie była, ale no taka nie stuprocentowa miłość, a staram się teraz kompletować swoje ubrania tak, żeby po prostu były w tej szafie same takie ubrania, do których będę zawsze wracać i chętnie wracać. A nie takie, że zawsze będzie zostawało, a może jest gdzieś jakaś inna, która mogłaby być lepsza. No widzicie, wyszło jak wyszło. Jeśli chodzi o resztę, to t-shirt jest z H&M-u. Był to taki t-shirt basicowy z dwoma t-shirtami dodatkowo. I t-shirt akurat sobie zostawię, bo nie jest do końca biały, on jest lekko śmietankowy, sam materiał jest bardzo fajny, elastyczny i t-shirt akurat mogę z czystym sumieniem polecić, jest fajny, naprawdę. Okej, no to więc nie przedłużając już, Życzę Wam miłego wieczoru, dnia, nocy, kiedykolwiek oglądacie tamten film. I no, kochani, do następnego. A, no i ważne jest oczywiście, nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji. Zapraszam na Instagrama i dajcie mi znać w komentarzach, czy mam coś zostawić, czy mam to wszystko olać i odesłać. Także widzimy się następnym razem. Pa!